Ekstraklasa nie gra, ale nie zwalniamy tempa, ponieważ dziś zabieram was na mecz Polska-Albania w eliminacjach do Mistrzostw Europy 2024 w Niemczech. Oczywiście witam was serdecznie, ja jestem Mateusz i zachęcam was do subskrybowania kanału, żeby was nic nie ominęło. A uwierzcie mi, że to dopiero początek serii Ekstraklasa Tour i europejskich pucharów. Ja już się zamykam i zabieram was w małą podróż po piłkarskiej stolicy. Miłego oglądania. Let's go!
Everything is nothing, but giving nothing, getting nothing, getting nothing, giving nothing. Yeah. Living is just another day. And nothing is nothing is nothing. No.
Powiem wam, że pogoda w stolicy dzisiaj nie rozpieszcza, ale mimo to czuję mega dużo takiej pozytywnej energii wokół siebie. I głównie jest to spowodowane przez dzisiejszy mecz naszej reprezentacji, która to myślę będzie chciała poprawić swój wizerunek i zaprezentuje nam zdecydowanie dużo lepszy futbol, dużo lepszą piłkę po prostu, tak? Będzie chciała pokazać, że ta przegrana z Czechami to jest zwykły wypadek przy pracy. Skoro mowa o reprezentacji, to czas na stały punkt tych vlogów, a mianowicie zabieram was do restauracji Nines, której, jak sami piszą na swojej stronie, jednym z kapitanów jest sam Robert Lewandowski. Tak więc ocenimy sobie, czy może się pochwalić właśnie ta restauracja. No i oczywiście, skoro gra reprezentacja, no to nie wyobrażam sobie właśnie nie odwiedzić jej i wam jej nie pokazać. A, i jeszcze jedno chciałbym wam powiedzieć. Dziś nie będzie zwiedzania miasta, będą tylko oczywiście jakieś przejścia, jakieś przebitki z miasta, kiedy to przemieszczam się z miejsca na miejsce. Natomiast dzisiaj będzie mega dużo piłki i wszystkiego, co związane z najpiękniejszym sportem na świecie. Czy to było kontrowersyjne? Nie wiem, sami ocencie. A już teraz zobaczcie materiał z restauracji Nines.
Ja jestem mega zadowolony z tego, co zobaczyłem, z tego, co zjadłem. Napiszcie i wy w komentarzach, jak wam się podobało. Czy może już byliście i macie jakieś swoje spostrzeżenia. Dzielcie się z tym wszystkim w komentarzach. Jestem mega ciekawy, jakie jest wasze zdanie. Ja oceniam no mega dobrze tę restaurację. Rewelacyjne, mega dobre jedzenie. No mega dużo miejsca tak naprawdę, żeby obejrzeć mecz, spotkać się ze znajomymi, czy po prostu przyjść zjeść obiad. Teraz już lecę, wybieram się w stronę stadionu. Postaram się zaczepić kilku kibiców, zapytać, jakie jest nastawienie przed dzisiejszym meczem, czy jest wiara w narodzie. Tak więc zobaczymy, co sądzą nasi kibice na temat naszej reprezentacji i ich aktualnej formy. Tak więc widzimy się już za chwilę. Jakie jest nastawienie przede wszystkim przed tym dzisiejszym meczem?
No ofensywne chyba, nie?
Czy jest wiara w narodzie? Oczywiście.
No wiara musi być zawsze, tak?
Jest wiara?
Jest wiara.
Oczywiście. Wam towarzyszy po ostatnim meczu. Tym jednak nieudanym z Czechami, prawda?
Lekki zawód chyba, nie? Mamy nadzieję na mały rewanżyk.
Myślicie, że to zwykły wypadek przy pracy ostatnio?
To zależy. Myślę, że przede wszystkim trema przed tym, co się wydarzy.
Po ostatnim meczu nic się nie zmieniło?
Nie, absolutnie.
Czyli to był jednak wypadek przy pracy zwykły, tak?
Tak, oczywiście, że tak.
A jak myślicie, czy dokona trener Santos jakiś roszad względem poprzedniego meczu z Czechami?
Tutaj jest specjalista, więc może niech się wypowie.
Dokonamy, szczególnie na obronie.
Na obronie, dobra. A jak myślisz, kogo zamieni trener? Oczywiście Matego Casha nie będzie, więc
Myślę, że na pewno Karbownika nie będzie.
Michała nie będzie, okej.
Kamiński na pewno powinien wejść.
Kuba Kamiński na lewą stronę.
Ja osobiście liczę na występ Karola Świderskiego, bo to jest zawodnik bardzo nieoczywisty, ale on w każdym meczu, czy wchodzi z ławki, czy w pierwszym składzie, to zawsze daje dobry impuls. To jest taka dobra dusza i według mnie on najlepiej zgrywa się z Robertem Lewandowskim.
No właśnie, czy jest właśnie ktoś jeszcze, kto nie zagrał ostatnio? Czy w ogóle nie zagrał, czy po prostu wszedł na kilka minut i zrobił różnicę, czy ktoś, kto nie zagrał w ogóle, a chcielibyście, żeby zagrał, bo myślicie, że może zrobić różnicę, dać dużo więcej tej drużynie?
No ja na pewno liczę na Nikolę Zalewskiego, który wszedł na końcówkę ostatniego meczu.
Okej. No i jednak zrobił coś, nie?
No, coś tam mały wietrzyk zrobił, tak samo Michał Skóraś.
Próbował. A co myślicie o Benie Ledermanie w środku?
No liczę na drugą połowę, myślę, że ostatnie 20 minut będzie w stanie dostać. Ja też liczę na występ Kuby Kamińskiego, ewentualnie Pawła Dawidowicza.
No okej, a myślicie, że środek zostanie taki sam jak ostatnio? Czy Bielik z Linettym, jeśli chodzi o tą szóstkę tych defensywnych pomocników, coś się tam zmieni? Czy dalej będzie to samo?
To zależy. Musimy wziąć pod uwagę to, że Karol Linetty jest na stażu w reprezentacji. On zagrał dopiero 40 któryś mecz w kadrze. Może Damian Szymański będzie dobrym wyborem.
Ostatnio strzelił bramkę, dał jakiś impuls. Z Czechami.
Konał już bardzo, bardzo dużo roszad z tego, co czytałem na internecie. Także będzie 5 nowych zawodników w podstawowym składzie.
Okej, a wy wprowadzilibyście jakiegoś zawodnika, który ostatnio nie grał, a chcielibyście, żeby grał?
Pawłowski z Widzewa, nie?
Okej, ale tak, nie
No ale on nie powołany jest.
A właśnie...
powołany, a ten, który jest powołany, a jeszcze nie zagrał.
Szkoda, że nie powołany, nie?
Nie wiemy, także, bo jakby nie wiemy, kto będzie powołany do
Bo...
W sensie, no wiemy, kto jest powołany, tak?
końca. Ale nie, na pierwszą jedenastkę.
No tak, ale ja pytam, czy z waszej perspektywy, gdybyście to wy byli trenerami, to kogo byście chcieli, żeby zagrał? Albo po prostu jako kibice, kogo byście chcieli, żeby zagrał, który zawodnik byście chcieli, żeby zagrał, a ostatnio nie grał?
A, o to chodzi. Oj, to... No na pewno Grosicki, żeby zagrał, bo tego zawodnika ja wiem właśnie, no ale...
Też nie jest powołany. Też nie powołany. No właśnie. Jaki wynik obstawiacie?
Lekko, 2-0 dla nas.
2-0.
3-1
3-1?
dla nas.
No jasne. A kto bramki strzeli?
Lewandowski i Zieliński.
Karol Świderski na pewno jedną strzeli. No i postawmy albo na lewego, albo na Piotrka Zielińskiego.
Na pewno nie Lewandowski. <laughs>
A jak nie Lewandowski, to kto?
No właśnie.
A jak myślicie, kto będzie zawodnikiem meczu? No myślę głównie o Polakach, tak? O polskiego.
Chciałbym, żeby jeden nie był. Szczęsny.
Żeby nie był, okej, no to jest...
No ja.
Tak. No żeby nie był zawodnikiem meczu.
Bo będzie miał wtedy bardzo dużo pracy,
A, no nie, no.
No.
okej?
A kto żeby był zawodnikiem meczu?
Ale będzie grał. Będzie bronił Polskę.
Dla mnie takim pracusiem Szymański.
Seba Szymański?
Seba Szymański, oczywiście.
Okej.
Piotrek Zieliński.
Piotrek?
Piotrek, bo on ostatnio szarpał, to o czym mówił też Tomek Ćwiąkała, że to był jeden z niewielu naprawdę wyróżniających się zawodników, którzy faktycznie szarpali.
Zdecydowanie. Tak, tak. Okej, dobra, mamy to. Mamy już składy i są również bardzo duże zmiany, a największą jest, myślę, zmiana formacji na 4-4-2. Są też zmiany w personaliach w pierwszym zespole, a mianowicie zamiast Matego Kasza, który jest kontuzjowany, zagra Frankowski. W środku obrony zagra Bednarek oraz Salamon, a na lewej obronie zagra dziś Jakub Kiwior. W środku pola zagra Piotr Zieliński z Karolem Linettym, natomiast na skrzydłach zagrają dziś Nikola Zalewski oraz Jakub Kamiński. I jako napastnicy zagrają dziś Karol Świderski z Robertem Lewandowskim. Czekamy na rozpoczęcie meczu. Do rozpoczęcia meczu mamy 15 minut, tak więc czekamy i za chwilę, mamy nadzieję, zaczną się wielkie piłkarskie emocje.
Po 15 minutach mamy remis 0-0. Obie drużyny wyglądają, jakby się czytały, bez większych żadnych sytuacji. Tak naprawdę tylko Nikola Zalewski oddał strzał. Tylko Nikola Zalewski oddał strzał celny na bramkę albańskiego bramkarza. No to i na razie to by było tyle. Jeżeli coś się wydarzy, oczywiście będę wam to wszystko relacjonował. 22 minuta meczu i pierwszy groźny strzał padł ze strony zawodników Albanii, który to strzał Wojtek Szczęsny sparował na rzut rożny. Albańczycy wykonali rzut rożny, natomiast nic z niego nie wynika. Co mogę więcej dodać? Przez pierwsze 20 minut to głównie polska reprezentacja kontrolowała gra, teraz tą piłkę przejęli Albańczycy. No i Albania próbuje sobie stworzyć jakąś sytuację do strzelenia bramki, tak więc oglądamy dalej.
W 26 minucie meczu dwie fajne sytuacje stworzyli sobie reprezentanci Polski. Przez ostatnie minuty to głównie ta prawa strona zespołu polskiego jest cały czas w ruchu, także Frankowski oraz Zalewski gdzieś tam próbują sobie coś stworzyć. Teraz przed chwilą pograli fajną klepkę, która przez sekundę właśnie Robert Lewandowski miał dosyć dobrą okazję, natomiast sędzia użył gwizdka, ponieważ to właśnie Robert Lewandowski faulował. Wracając do poprzedniej myśli, właśnie ta prawa strona jest w ostatnich minutach cały czas w ruchu, gdzie właśnie Frankowski z Zalewskim próbują sobie stworzyć przestrzeń. I po jednej sytuacji właśnie Frankowski dogrywał do Świderskiego, ale ubiegł go stoper reprezentacji Albanii, wybijając piłkę na rzut rożny. No i mamy to, widzowie, 42 minuta, usypiali, usypiali, powoli, powoli, aż to nagle Karol Świderski odpalił i mamy 1-0. Pierwsza połowa za nami, widzowie. Tak naprawdę przez pierwsze około 20 minut to polska reprezentacja próbowała cały czas utrzymywać się przy piłce, kontrolować tę grę. Głównie atakowała długim podaniem, gdzieś próbowała wrzucać piłkę za plecy obrońców, 2-3 podania wyszły, ale tak naprawdę nic z nich nie wynikało, tak? Potem to przez kilka minut piłkarze reprezentacji Albanii kontrolowali grę, natomiast oddali jeden groźny strzał, co prawda, ale to też nic z tego nie wynikało. Był taki naprawdę bardzo nudny mecz. Potem znowu Polska zaczęła operować tą piłką, zaczęli grać już skrzydłami, głównie to prawym skrzydłem, gdzie Frankowski oraz Nikola Zalewski gdzieś tam stworzyli sobie 2-3 sytuacje, 2-3 razy pograli właśnie klepką, stworzyli sobie jedną sytuację, natomiast obrońca wyprzedził Karola Świderskiego, uprzedził go, który no i nie zdołał oddać strzału. Tak więc to była jedna z groźniejszych sytuacji. Potem właśnie 41 minuta meczu bodajże, już teraz nie pamiętam tak naprawdę, ale tak, 41 minuta meczu. Karol Świderski odnalazł się w polu karnym, strzelił bramkę na 1-0.
No ale tak naprawdę do tej 41. minuty meczu bez większych fajerwerków, wszystko takie spokojne, nudne, kibice trochę narzekali na tę grę. No wcale im się nie dziwię, bo liczyłem na to, że naprawdę ruszą mocno po tym ostatnim gorszym meczu z Czechami. Kibice będą naprawdę ich fantastycznie dopingować, chociaż ten doping też nie jest jakiś rewelacyjny, muszę powiedzieć. Oczywiście hymn bardzo mocno odśpiewany, natomiast potem jakoś no nie są rewelacyjni nie są. Chociaż myślę, że to głównie przez grę piłkarzy, no bo nie zachęcają ich, gra piłkarzy nie zachęca do tego, aby jakoś mega mocno śpiewać, kibicować. Tak jak mówię, po tym pierwszym meczu z Czechami myślałem, że Polska mocno ruszy do przodu, będzie chciała szybko strzelić bramkę, żeby kibiców trochę zachęcić do kibicowania, żeby już ta zła sława po tym ostatnim meczu minęła i zaczęli kolejną, nową, piękną przygodę. Zobaczymy, czy druga połowa przyniesie nam jakieś większe emocje, kolejne bramki. Będę was o tym wszystkim relacjonował.
No to uwaga, zasada jest taka, skoro InPostem możemy wysyłać całuzy, to jeżeli
Ladies and gentlemen, tonight's attendance is 56,227.
Po 55 minutach Polacy stworzyli sobie tak naprawdę tylko jedną sytuację. No i potem na nasze nieszczęście to właśnie Albania przejęła piłkę, próbuje sobie próbuje kontrolować piłkę, co jej się to zresztą udaje, próbuje sobie stwarzać sytuację, natomiast nic z tego nie wynika na nasze szczęście. I miejmy nadzieję, że za chwilę role się odwrócą i to Polacy strzelą, miejmy nadzieję, bramkę na 2-0 i uspokoją już mecz i doprowadzą ten wynik do końca meczu.
58 minuta meczu i dwie bardzo dogodne sytuacje mieli piłkarze Albanii. Na szczęście Wojciech Szczęsny jest naprawdę w wybitnej formie. Sprawdzili go. Na szczęście on zachował spokój i dwa razy sparował piłkę na rzut rożny. 62 minuta meczu i świetną indywidualną akcją popisuje się Robert Lewandowski. Natomiast stoperzy Albanii wybijają piłkę tak naprawdę z linii bramkowej. No i dalej mamy tylko 1-0.
Stój, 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 czekaj, czekaj!
W 72 minucie po naprawdę dobrej centrze z rzutu rożnego przed świetną sytuacją stanął Kuba Kiwior. Oddał świetny strzał głową, który przeszedł tak naprawdę kilka centymetrów obok prawego słupka bramkarza i nadal wynik utrzymuje się 1-0. Na kolejny strzał trzeba było nam poczekać aż do minuty 84, gdzie to właśnie Robert Lewandowski za około 16 metra oddał strzał nad poprzeczką, co bramkarz albański piłkę odprowadził tylko wzrokiem. Dalej jest 1-0. Mamy naprawdę bardzo duże szczęście, że ta piłka nie wpadła do bramki i że tylko przeleciała obok słupka.
I o to chodzi! Dziękuję ogromnie!
No i już koniec tego meczu, widzowie. Co ja mogę wam powiedzieć? Mecz do zapomnienia. Pierwsza połowa, oprócz tej bramki Świderskiego, nic wielkiego się nie działo. Oczywiście, tak jak już wcześniej wspominałem, przez około 20 minut to Polacy utrzymywali się przy piłce. Próbowali grać długą piłkę za plecy obrońców, natomiast nic z tego nie wychodziło. Na kolejnych kilka minut to Albańczycy przejęli grę. Nie stwarzali sobie również, na nasze szczęście oczywiście, żadnych groźnych sytuacji. Potem znowu Polacy odzyskali piłkę. Gdzieś tam zaczęli grać skrzydłem, właśnie Frankowski oraz Zalewski zaczęli współpracować ze sobą. Kilka fajnych podań wymienili, kilka fajnych sytuacji stworzyli, po której to jedną mógł wykorzystać Karol Świderski, ale on musiał poczekać do 41 minuty, gdzie strzelił bramkę na 1-0. No i to była jedna, jedyna bramka w tym meczu. Druga połowa tak naprawdę bardzo nudna. Chociaż muszę wam powiedzieć, że to Albania właśnie stworzyła sobie trzy naprawdę groźne sytuacje, gdzie na szczęście Wojtek Szczęsny był na posterunku. Sprawdzili go, a on jak zwykle w ostatnich meczach przynajmniej, cały mundial oraz ostatnie mecze jest naprawdę w świetnej formie. No i wybronił te 2-3 strzały, które mogły zakończyć się bardzo źle dla nas i zakończyć się po prostu porażką lub remisem. Na nasze szczęście tak się nie stało. I mamy 1-0. Jeszcze chciałbym wspomnieć o jednej czy dwóch sytuacjach tak naprawdę Roberta Lewandowskiego, gdzie swoją indywidualną akcją przeszedł jednego obrońcę i próbował przelobować bramkarza, natomiast stoper reprezentacji Albanii z linii bramkowej wybił piłkę, z czego mieliśmy tylko rzut rożny, a mogło być 2-0, tak naprawdę święty spokój byłby do końca meczu. I na dzisiaj to już koniec. Pamiętajcie o subskrybowaniu tego kanału, o łapkach w górę oraz o komentarzach. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze odczucia, czy podobała wam się dzisiaj restauracja Nice, czy sam mecz wam się podobał, czy atmosfera kibiców również, czy wam się podobała, samo nagranie, cały vlog. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze przemyślenia. A ja się z wami już dziś... A oczywiście jeszcze zapomniałbym, tutaj na dole macie mojego Instagrama, gdzie wrzucam wszystkie fotki, MateuszFlis6, wszystkie fotki z wyjazdów, z meczów, chyba tak? Tak więc wpadajcie. No i na dzisiaj, ja już się dzisiaj z wami żegnam. Do zobaczenia już za tydzień w kolejnym vlogu. Cześć!